Jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku obchodzimy sto trzecią rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Przeszło tysiącletnia historia naszego państwa polskiego obfitowała w wiele wydarzeń natury politycznej, społecznej, militarnej i gospodarczej. Były okresy wzlotów i upadków, lecz najbardziej tragiczny okazał się koniec osiemnastego wieku. Trzej potężni sąsiedzi Polski, Rosja, Prusy i Austria, korzystając z osłabienia naszego kraju, podzielili jego ziemię pomiędzy siebie i wprowadzili własne rządy. Katastrofa rozbiorów i utrata państwowości nie załamały jednak narodu polskiego. Jego wola przetrwania i uparte dążenie do odzyskania niepodległości stały się podstawą do odrodzenia wolnej ojczyzny.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócim się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, Za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany. Słuchaj jeno, pono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Jeszcze jeden listopad do okna zapukał żółtych liści szelestem i znów nas odszukał. Nas, zapatrzonych w przeszłość, w dni klęski i chwały, które nam po przodkach w spuściźnie zostały.
Aby uczcić Święto Narodowe, a jednocześnie uświadomić wszystkim, że nie zatrze się wśród nas znajomość ważnych dla Polski wydarzeń historycznych, przedstawiamy wizję Polski tamtych czasów oraz najważniejsze wydarzenia z naszej historii, od rozbiorów do odzyskania przez nasz kraj niepodległości. Jak długo w sercach naszych choć kropla polskiej krwi, jak długo w sercach naszych ojczysta miłość tkwi, stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Jak długo na Wawelu brzmi zygmuntowski dzwon, jak długo z gór karpackich rozbrzmiewa polski ton. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Jak długo Wisła wody na Bałtyk będzie słać, jak długo polskie grody nad Wisłą będą stać. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud.
Narodzie, niegdyś wielki, dziś w smutnej kolei, wzuty sił, bogactwa, sławy i nadziei, co niegdyś mocą miecza i nauk wyborem postronnych byłeś dziwem, pogromem i wzorem. Dziś pod jarzmem zhańbienia, klęsk niewoli, dumnym jesteś igrzyskiem i pastwą swawoli. Ty, coś orężem obce przemierzał narody, patrz, co z tobą zrobiły domowe niezgody. Chociaż Polski nie było na mapie, Polacy raz po raz czynili wysiłki, by odzyskać wolność. Jan Henryk Dąbrowski utworzył Legiony Polskie we Włoszech. Nie zdołały one wyzwolić ojczyzny, ale walcząc u boku Napoleona, przyczyniły się do utworzenia zalążka państwa polskiego pod nazwą Księstwa Warszawskiego.
Z pomiędzy bojów i gradów ognistych, wierna swej sprawie nie, niedostępna znaków, szła wolnym krokiem do siedlisk ojczystych garstka Polaków. Skoro lud postrzegł, jak wzdęte wiatrami białe z czerwonym proporce migają, wstrząsnęło się miasto radości głosami, nasi wracają. Niedługa radość, każdy pyta chciwie, kędyż jest wódz nasz dzielny, okazały, co nam tak długo przewodził szczęśliwie, na polu chwały?
dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku wybuchło powstanie listopadowe zorganizowane przez sprzysiężenie podchorążych piechoty Piotra Wysockiego. Polacy byli bardzo słabo przygotowani do wojny z Rosją, powstanie upadło. Za niepodległość, całość i wolność ojczyzny naszej oddali swe życie jej najlepsi synowie. To był ten pierwszy, polski listopad. Pozostały po nim groby, wygnanie i tęsknota za tą, co nie zginęła. I wtedy rozpoczął się okres niebywałych prześladowań. Język polski przestał być językiem urzędowym, wielu patriotów udało się na emigrację. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazda na gruszy bocianie, bo wszystkim służą, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są, jak odwieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony, tęskno mi, Panie.
Zaklinam, niech żywi nie tracą nadziei i przed narodem niosą oświaty kaganiec, a jeśli trzeba na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucane na szaniec. Dziś we dnie mnie nawiedził anioł polskiej doli i płakał, szumiąc w mroku skrzydłami srebrnymi, jak gdyby chciał powiedzieć: umierasz powoli, samotny, tak daleko od rodzinnej ziemi.
Nie wszyscy jednak tylko rozpaczali za utraconą ojczyzną. Byli przecież tacy, którzy nie, roz- nie pogodzili się z losem. Przebywając na emigracji, utrzymywali ścisły kontakt z krajem. Wysyłali do Polski emisariuszy, którzy przygotowywali społeczeństwo do walki. A potem przyszła wiosna ludów, ożywczy ruch wolnościowy Europy. Bił się lud Francji, Włoch, Austrii, Niemiec. Ruchy rewolucyjne, choć stłumione, stały się zapowiedzią przyszłych zmian społecznych. Polacy także rzucili się w wojenną zawieruchę i rozproszyli po całej Europie, walcząc o wolność waszą i naszą. Kolejny zryw Polaków to powstanie styczniowe, kolejna próba, by uczynić kraj wolnym. Niestety znowu zakończona klęską. My ułani zawołajmy, chwała Bogu w świat. A będzie Polska swobodna, czyż Polak nie chwat? Wszakże teraz nie ma pana, a chłop to nasz brat. Niech żyje Polska kochana aż na cały świat.
Teraz zaborcy z wielką siłą zaczęli kraj germanizować i rusyfikować. Język niemiecki wprowadzono w szkołach, w tym języku uczono nawet religii. Do historii przeszedł strajk dzieci we Wrześni w tysiąc dziewięćset pierwszym roku, które nie chciały uczyć się po niemiecku. To była ich walka z zaborcą.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się zapadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Po upadku Powstania Styczniowego trzeba było czekać pół wieku na kolejną możliwość podjęcia walki o niepodległość. Marzenie Polaków o odzyskaniu wolności zaczęło się spełniać na początku dwudziestego wieku, kiedy po raz pierwszy w historii trzech zaborców stanęło przeciwko sobie w czasie pierwszej wojny światowej. Wybuch wojny stworzył tę szansę, a Polacy potrafili ją wykorzystać. Wnukowie powstańców z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku wypełnili ich patriotyczny testament, wywalczyli wolną Polskę.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Jednym z ojców naszej niepodległości był Józef Piłsudski, twórca Legionów Polskich walczących z zaborcami. szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku z krakowskich Oleandrów wyruszyła gromada młodych zapaleńców, którzy gotowi byli rzucić na stos swój życia los. Wiódł ich brygadier Józef Piłsudski, człowiek, który stał się wkrótce ucieleśnieniem wszystkich polskich snów o potędze wszystkich narodowych nadziei.
Kto jak on, nasz brygadier Piłsudski, Polskę w sercu, śmierć w tornistrze nosił. Kto jak on, pamiętajcie to imię. Co z tęsknoty do Polski wyrosło, gdy wróg deptał ją z budą wyniosłą, całą w ogniu stojącą i w dymie. Ten żołnierski wysiłek nadludzki, wy swym dzieciom w kolebkach przekażcie, bo jak w burzy kapitan na maszcie stał dziś w Polsce brygadier Piłsudski.
Nie noszą lampasów i szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewce salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota.
A teraz nam się znowu jęła marzyć Polska, co sobą będzie gospodarzyć i siać, i zbierać do własnego gumna. A teraz nam się znów śni polskie państwo, co mu za pieczęć już nie będzie trumna, lecz wielkie w świecie słowiańskim hetmaństwo. A potem, dalej, Polska nam się marzy, wielka kapłańska słowiańskich ołtarzy. Dzielnością, mocą i mądrością wielka mistrzyni życia i nauczycielka. Przyśniła się dzieciom Polska czekana przez tyle lat, do której modlił się ojciec, za który umierał dziad. Przyśniła się dzieciom Polska w purpurze żołnierskiej krwi, szła z pola bitwy gościńcem, szła i pukała do drzwi. Wybiegły dzieci z komory, przypadły Polsce do nóg i patrzą, w mrokach przyziemnych posępny czai się wróg. Dobywa ostre żelazo, zbojecką podnosi dłoń. Więc obudziły się dzieci i pochwyciły za broń. Podniosły w groźny wir bitwy zwycięski parol swych snów i osłoniły przed wrogiem własnymi piersiami lwów. Na progu Polski idącej układły na wieczny sen swych oczu modre bławaty i płowy swych główek len.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos. Legiony to żołnierska buta, legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos.
Na stos rzuciliśmy za życia los, na stos, na stos. O ileż mąk, ileż cierpienia, o ileż krwi wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres.
Gdy obchodzimy rocznicę Polski niepodległej, pamiętamy i o tych, którzy zachowali wiarę w odrodzenie państwa polskiego. Za tę wielkie sprawę walczyli i ginęli.